Wnioski o 500 plus poskładane? Do końca czerwca czas był. Patrzcie, bo wam przypadnie kolejny miesiąc. Ja patrzę, na koncie się nie zgadza. Dzwonię, halo? Mops? Kasy nie ma. Nazwisko. Śniadach. Proszę pana, wniosek niezłożony. Do końca czerwca był wniosek, trzeba było złożyć wniosek. Mówię, ale tam pani widzi, że dwójka dzieci małych, no dzieci są, a 500 nie ma. Proszę pana, musi być wniosek. No dobra, więc złożyłem wniosek jeszcze raz. Okazuje się, że ten wniosek trzeba składać co roku, co półtora roku. Nie wiem, ja drugi raz składałem. I oni ten wniosek, ja tam przez bank cyfrowo składam, cyfryzacja. No oni ten wniosek dostają na pocztę, drukują i pyk, pieczątkę i fik do szafy. No i tak co roku się okazuje, tak ma być. No ale mówię, pojadę do tego urzędu, pogadam, coś może uda się załatwić. No i mówię, no słuchajcie, no bez sensu to troszeczkę jest, no ja mam dzieci, no konto się nie zmieniło, po co wam ten wniosek? No, wie pan, no tak my tego nie ustalamy. Ja mówię, no kurde, no nie zdążyłem, no. <laughs> Ha, ha, ha. Mówi, nie pan jeden, nie pan jeden. Ciekawo, kto dostanie te 500 plus moje. Pójdzie na diety dla posłów, cholera. I tak se myślę, jak dają, to trzeba brać. Wnioski na czas składać, bo jak nie, dla tamtych dziadów pójdzie na podwyżki. Pa!